Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mamy dzisiaj szczególny czas. Czas, w którym Sejm, władza, rząd są wyjątkowo źle oceniane. Wiem o tym, wiemy o tym, bo jeździmy po kraju, bo rozmawiamy z ludźmi. Było ostatnio sto sześćdziesiąt jeden spotkań i właściwie nie ma wyjątków. Wszędzie jest tak samo. Wszędzie ludzie oczekują pracy, pracy, służby zdrowia, dobrej służby zdrowia, jakiejś polityki prorodzinnej. Co widzą, jeżeli patrzą choćby przez media na sferę władzy, sferę rządzenia? Widzą walkę o stołki, kolejne skandale, widzą chaos, przede wszystkim chaos, brak jakiegokolwiek planu. I to, proszę Państwa, jest ten obraz, który, można powiedzieć, rzuca się po pierwsze. Ale bardziej wnikliwi spośród naszych rozmówców widzą także i coś innego. Widzą mianowicie to, że jeżeli ta władza coś robi, to robi przeciw pracy. Bo takie posunięcia jak na przykład podniesienie wieku emerytalnego to jest zwiększanie bezrobocia. Takie posunięcia jak planowane rozliczanie roczne godzin nadliczbowych to jest w istocie, choć tu mechanizm jest nieco bardziej skomplikowany, podnoszenie bezrobocia. Te propozycje, które zostały ostatnio przedłożone, a które mają rzekomo bronić pracodawców, to też jest podnoszenie bezrobocia. Tych działań nie brakuje. Bezrobocie, i cieszę się, że tutaj pani poseł się z tym zgodziła, jest naprawdę wielkim społecznym nieszczęściem. Jest nieszczęściem w sferze indywidualnej, w sferze ludzkiego losu, wszystkich ludzi, ale w szczególności ludzi młodych. Tych wśród bezrobotnych w Polsce jest dzisiaj szczególnie dużo. Ale to jest także nieszczęście w skali społecznej i to nieszczęście wieloaspektowe. To jest osłabianie narodu, wypychanie ludzi na zewnątrz. To przyczynia się do katastrofy populacyjnej. To jest tworzenie z naszego kraju zasobu taniej siły roboczej, a więc marny status i marny los, tak to można określić. To jest także uderzenie w państwo i wszystkie jego agendy, bo bezrobocie to niższe podatki, to, to mniej z podatków, to mniej ze składek, a więc służba zdrowia. Krótko mówiąc, można by bardzo długo pokazywać, jak daleko idące skutki ma to podtrzymywanie bezrobocia, ten brak jakiejkolwiek realnej walki z tym wyjątkowo wręcz groźnym dla społeczeństwa dzisiaj i dla przyszłości Polaków zjawiskiem. Kiedy Prawo i Sprawiedliwość było u władzy, w ciągu dwóch lat powstało milion trzysta tysięcy nowych miejsc pracy. Wtedy wystarczyła dobra polityka w sferze finansów, dobra polityka gospodarcza, stworzenie systemu przyjmowania pomocy europejskiej, dobra polityka socjalna, bo ona także zwiększała popyt, a więc i zwiększała produkcję. Powtarzam, wtedy to wystarczało. Natomiast dzisiaj trzeba więcej. Dzisiaj trzeba więcej i dlatego przedstawiamy program, który ma prowadzić do tego, by w Polsce powstało milion dwieście tysięcy nowych miejsc pracy. Zostałem zwolniony z obowiązku omawiania tego programu, bo zrobił to pan poseł Szwed. Ale powtarzam, ten program jest i jest do dyskusji. Można o nim dyskutować. Są zresztą proponowane z naszej strony także inne programy. Proszę zwrócić choćby uwagę na to, że te dziesiątki miliardów złotych, które mają być przeznaczone na przedsiębiorstwo, inwestycje polskie, można by wykorzystać inaczej. Można by wykorzystać nie w ten sposób, że te sumy jako łatwy pieniądz zostaną rozdzielone albo też rozerwane między największych graczy na rynku. Bez żadnych pozytywnych efektów dla gospodarki i bez żadnych znaczących efektów, jeżeli chodzi o pracę. Powtarzam, można dyskutować, ale trzeba podjąć pewną decyzję. Dzisiaj jest czas poważny, to nie jest czas na wyśmiewanie, na awantury. Sejm stoi przed wyborem naprawdę bardzo istotnym. Może jednym z istotniejszych w tej kadencji. To jest wybór między decyzją na tak, a decyzją na nie. Między decyzją poparcia tego programu, podjęcia pracy, być może jego poprawą, być może zwróceniem uwagi na jakieś mankamenty, A decyzją, która tutaj została zapowiedziana, decyzją na nie. Decyzją, która w gruncie rzeczy, jak to zwykle bywa, opiera się na jednej przesłance, którą tak generalnie można określić bardzo prosto. Szukanie dziury w całym, znajdowanie jakichś szczegółów, udawanie, że w każdej ustawie musi być rozwiązany każdy problem, a więc jeżeli nie mówi się tam na przykład o infrastrukturze w gminach, to w związku z tym ta infrastruktura ma nie powstać, a jak jej nie ma, to w związku z tym są odpowiednie następstwa i tylko niektórzy pracodawcy mogą tam tworzyć miejsca pracy i tak dalej, i tak dalej. Mówię o tym nie bez przyczyny, bo przed chwilą właśnie z tej trybuny padały tego rodzaju argumenty. Ale powtarzam, my to znamy. My wiemy, że zawsze tak jest. Zawsze się czegoś szuka. Zawsze się coś udaje. Ale efekt jest zawsze ten sam. Nic nie robić, nic nie robić dla zwykłych ludzi w Polsce. Ten Sejm jest izbą, która już po wielokroć ciężko się skompromitowała. Wyjątkowo ciężko się skompromitowała. To jest okazja do kolejnej wielkiej kompromitacji. Albo też okazja do tego, żeby tej kompromitacji uniknąć. My, Wysoka Izbo, nie wierzymy w ten rząd. Nie wierzymy w jego sojuszników, ani tych jawnych, ani tych dyskretnych. Ale mamy obowiązki wobec społeczeństwa. Mamy obowiązki wobec narodu. Mamy obowiązki, które sprowadzają się do tego, by skończyć z tym systemem bierności, by skończyć ze oczekiwaniem na zmiłowanie boskie w postaci zakończenia kryzysu. Kryzysu, i tu zwracam się do pani poseł, który wziąwszy pod uwagę strukturalne cechy polskiej gospodarki, w ogóle naszego kraju przy dobrym rządzeniu nie powinien dotyczyć. Tylko przy fatalnym rządzeniu, tylko skrajnie nieudolnym i obciążonym gigantyczną patologią, między innymi korupcyjną, rządzeniu tego rodzaju kryzys mógł do Polski dotrzeć. I powtarzam, stoicie państwo przed wyborem. Przed wyborem kolejnej kompromitacji albo też podjęcia drogi, która na pewno jest niełatwa, na pewno jest trudna, ale która może coś w końcu polskiemu społeczeństwu, temu zwykłemu społeczeństwu, temu, z którym rozmawiamy i nie boimy się rozmawiać, w przeciwieństwie do was, będzie służyło. Dziękuję.